W dzisiejszym odcinku znajduję się w opuszczonym w sumie kościele, który ma poniemiecki cmentarz. Więc nic nam nie zostało do eksploracji. A więc w dzisiejszym odcinku znajduję się w sumie na terenie opuszczonego kościoła, ale w sumie dokładnie kaplicy, która powstała gdzieś w XX wieku i w sumie ten cmentarz, co ja nie jestem, no to nie jest jakiś cmentarz z PRL-u, tylko w sumie to jest poniemiecki cmentarz, ale później wam to pokażę, bo praktycznie mało nagrobków się zachowało, bardziej się zachowały jakieś dwie tablice i takie postumenty, jak tam są. No to co? Wracając do historii. A czemu tutaj w ogóle jest tabliczka nowa? Sam no w sumie inaczej zrobimy. Sam kościół powstał w... Jakby to powiedzieć... Nic nie widać. Aha, okna są zategowane. No to w sumie tak będę chodził. Sama kaplica powstała gdzieś tak w XX wieku, ale w czasie PRL-u, dokładnie pod sam koniec jego, kaplica została przekształcona w kościół. Bo w tej miejscowości, co się znajduje, w sumie kościół był no po prostu był budowany. A w to miejsce, w którym ja jestem, no służyło kiedyś jako kaplica. Czy po prostu był tu cmentarz. Tak ogółem, no to od kiedy to miejsce jest w sumie opuszczone? Można powiedzieć, że od lat 90. I się zastanawiam, o co z tym chodzi. Może ktoś wie. Mi się zdaje, że to jest... Ja to do rozgrzeszeń czy do czegoś? No bo macie tutaj... No macie... Nie znam się za bardzo na religii, ale tu macie jeszcze pozostałości po starym ołtarzu. Bo widać, że się zachowało praktycznie... Nie wiem, czy to jest oryginalna z XX wieku, ale mogę powiedzieć, że Przedstawia to krzyż w kółku. A tu macie jeszcze stare poniemieckie T. Co się orientuję, no to dach jest wyłożony azbestem, który jest najprostszym sposobem na raka płuc. Więc tak ciekawie te Ave Maria, Jezu, ufam Tobie. No to są jakieś takie nowsze napisy. A tu macie jeszcze piec kaflowy i możliwe, że drzwi, które znajdowały się, oddalę się, bo nie widać w kadrze, znajdowały się tu, dokładnie tu. Nie mam dzisiaj rękawiczek, bo zapomniałem, no mam usprawiedliwienie. Wracając, zachowały się jeszcze elementy takiej instalacji, przełącznik światła. No. Parkiet jest drewniany, no drewniano w sumie murowany. Sam środek jest murowany, ale zewnątrz jest drewniany. Tak samo jak sama konstrukcja. Konstrukcja jest w sumie drewniano-murowana. Tak ogólnie to kilka osób mi mówiło o tym miejscu. Że tu przyjechał, przyjechał, przyjechał. Powiedziałem, że za jakiś czas. Zobaczymy. Ale w sumie zaraz jest 100 subskrypcji na kanale. Dziękuję wszystkim 93 osobom, które zasubskrybowały kanał. A tu jest jedna z tablic. Tylko nie wiem, co tutaj pisze. Możliwe, że w tym miejscu, jak jest ten kwadrat, znajdowała się kiedyś mogiła albo w sumie grób rodzinny. Bo wymiary wyglądają na taki ala grobowiec, w sumie na prochy. Ale tu właśnie jest to, o czym mówiłem, czyli czerwona cegła, czyli konstrukcja typowo niemiecka, do tego jeszcze przekładany belkami. Co wiem, no to kościół w latach takich 90., zanim powstał kościół, gdy ten obiekt przede mną pełnił rolę zastępczego, no to był to kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem Serca.
P, I, coś takiego. A sam cmentarz, po którym chodzę, no to jest w sumie cmentarz, mogę powiedzieć, że po niemiecki, bo na przykład ten nagrobek, co mi się udało odczytać, pochodzi z 1928, data śmierci. Tutaj jeszcze są jakieś napisy, ale są w tak złym stanie, że nie widzę, bo no w sumie woda wszystko wypłukuje i też uszkadza, więc w sumie nie wiem, co tutaj pisze, jakieś litery są. Tutaj jeszcze są jakieś inicjały czy coś, chyba data pochówku, ale data urodzenia to jest 1835, coś takiego. Idziemy dalej. No i znajdujemy się teraz przy możliwym grobowcu albo mogile rodzinnej. Bo jeżeli zauważycie, tu jest taka kolumna bardzo przyzdobiona. A tu to jest grób. I ja w sumie właśnie stanąłem na grób, więc w sumie czego nie powinienem zrobić, ale po prostu nie zauważyłem, więc od razu przepraszam, żebyście afery nie robili, że stanął na grób. Jak byłem na tym wcześniejszym cmentarzu, co nagrywałem, też depłem w grób. Jakoś nie zwróciliście uwagi. Tu jest kolejny grób. Właśnie stanąłem na element grobu. Kolejny grób. Dosłownie. Ja już w sumie sam nie wiem, gdzie jest grób. Tu jest kolejny grób, tu jest kolejny grób. Tu też jest grób. Ale w sumie nas bardziej interesuje dwa ostatnie groby, które się znajdują na samym w sumie końcu, bo dalej nie ma grobów. Bo tutaj jeszcze są dwa groby. Tu też jest taki, widać, że jeden ze starszych grobów. Ale tu na samym końcu, jak pójdziemy, bo to w sumie tutaj mamy tył, gdzie jest właśnie, jak to się nazywa? Właśnie ten ołtarz, czy ta zachrystia, nie wiem jak to określić. Ale tu praktycznie mamy dwa najciekawsze groby, bo są one wykonane z metalu. I tu widać, że tablica się złamała i dokładnie z tej strony był grób. Ale tu, a z tym grobem jest inaczej. Dlatego, że ten grób jakby miał zdjęcie albo taką blachę.
Nawet widać chyba. W sumie stanę bliżej. No raczej było tutaj zdjęcie wsadzone albo jakaś tablica. Dobra. To co? Mamy jakieś 9 minut. Stawcie łapkę w górę, subskrypcję. Ja jeszcze muszę zrobić miniaturkę, zdjęcie na Instagrama. No i co? Do następnej eksploracji.